Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić wysoki kucyk z włosów typu clip in. Ja swoje włosy kupiłam w Rossmannie, to jest marka Elite. Nie mogę powiedzieć, że to są jakieś włosy dobrej jakości. Kupiłam je kiedyś na potrzeby sesji i po prostu zostały. A jak ostatnio się okazało przy porządkach, praktycznie idealnie pasują do mojego koloru obecnego, także myślę, że fajnie się sprawdzą. Oczywiście możecie kupić gotowe kucyki przedłużane, natomiast jest to dodatkowy wydatek. Dlatego pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić kucyk z takich włosów. Co nam się jeszcze przyda do kucyka, oczywiście poza włosami, to są dwie gumki, wsówki i szczotka. Ja mam taką z Hertoka. I teraz tak, odsunę się troszkę, żeby było może lepiej widać. Wydzielam sobie najpierw kucyk jakby na czubku głowy, tutaj gdzie chciałabym, żeby mój kucyk się znajdował. Mogę sobie trochę szczotką. I robię, myślę, że tak z jednej trzeciej włosów robię sobie pierwszy kucyk. I robię go dość wysoko, dlatego że chciałabym, żeby mój kucyk znajdował się wysoko. Dobra, związuję włosy. Oczywiście włosy wcześniej wyprostowałam, żeby ładnie się stopiły z tymi sztucznymi. Zobaczymy, w jakim stanie będą te sztuczne, jakie wyciągnę. No w sumie tak też spoko wygląda. Dobra, wyciągam z siateczki moje sztuczne włosy. Oczywiście, e, jeśli chodzi o klipy, im macie lepszą jakość, tym fajniej. No ja takie mam, jakie mam, więc na takich Wam pokażę. Biorę najpierw pasmo włosów, tutaj mam trzy spineczki. Wszystkie są rozpięte. I teraz będę je zaczepiała o mój kucyk. I y, staram się to robić dookoła kucyka. Gdzie to spinka? O, tu. Dobra, lecimy dalej. Kolejne pasmo z trzema klipami. I przy, przy, przypinam dalej.
O, nic nie widzę. Zgubiłam się. O, dobra, jest. Staram się to robić jak najbliżej kucyka, ale wiadomo, nie zawsze jest to możliwe, także jeśli już tam się nie idzie wpiąć, to odchodzę troszkę dalej. Dobra, jeszcze trochę mało tych włosów. Teraz mam takie pasma podwójne. Jeszcze jedno pasmo podwójne. I zostały jeszcze w zestawie dwa pojedyncze, ale już ich nie będę przyczepiała. Wydaje mi się, że tyle wystarczy. O kurczę, <laughs> rzęsa mi się tu przyczepiła. Gdzieś miałam na stoliku chyba. Dobra. Nasze włosy przyczepione. Na razie nie wygląda to dobrze. Znaczy to nawet nie tak strasznie, ale będzie lepiej, gwarantuję. I teraz tak, będę tapirowała sobie lekko tutaj włosy od nasady. Ja mam grzywkę, niestety, ale chciałabym ją spiąć razem ze wszystkim innym. Zobaczymy, na ile się to uda. Mam tutaj też lakier do włosów, nie mówiłam, że nam się przyda. Ale tu z boku też sobie lekko podtapiruję. Zdecydowanie łatwiej jest to robić na kimś niż na sobie. Biorę sobie drugą gumkę. I teraz będę zbierała wszystkie moje włosy. Świetnie. Świetnie ci idzie, Aniu.
O, zobaczcie, jaki kucyk długi. Dobra, ale trzeba go jeszcze ogarnąć. E, także zbieram sobie wszystkie moje włosy. Moje włosy są krótkie, więc e, pewnie będzie trzeba je jeszcze przypiąć suwkami od spodu. Jeśli macie trochę dłuższe włosy, no to pewnie nie będziecie musieli tego robić. Dobra, ten spód zostawiam, bo tego i tak nie uda mi się z, spiąć w tym momencie. I robię sobie drugiego kucyka, jakby na tym moim pierwszym. Także jeszcze raz związuję mocno wszystkie włosy, łącznie z tymi sztucznymi. No Jezu, i pomyśleć, że kiedyś miałam takie długie włosy. Nigdy więcej. Ok, teraz y, muszę coś zrobić z tymi moimi, które odstają y, dość mocno. Także w miarę możliwości schowam je pod spód. I oplotę też mojego, oplotę też moją gumkę, żeby nie było jej widać. I przypnę sobie wsuweczką. Ok. Muszę powyciągać troszkę te włosy, bo mi tapir. Oj, przegięłam. Teraz przylakieruję sobie grzywkę. Tu mam jakiś tam lakier z Pantene nabłyszczający. To jeszcze muszę przypiąć.
I teraz tak, żeby jeszcze nasz kucyk był bardziej do góry, w środek wepnę sobie taką żabkę. Mam nadzieję, że jedna starczy. Czekajcie, mam taką wielką. Ciekawe, jak to będzie. O. Kurde, ta wielka się nawet sprawdziła. Tutaj kawałek jej wystaje. No, nieźle. Trzeba jeszcze te włosy rozczesać. A pamiętajcie, że jak już macie zrobionego kucyka, no to nie szarpcie go za mocno. Także trzymam od góry i rozczesuję sobie. Tu na górze też. No i gotowe. Mam e, pięknego, długiego kucyka, a nie muszę na co dzień się męczyć z długimi włosami. Także fajna opcja. Tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że tutorial Ci się podobał. Jeśli tak, koniecznie zostaw kciuka do góry, zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. I widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć! Dobra, przylakieruję sobie teraz grzywkę. Jak mi coś tu poleci. Lakier, który używam, to jest taki biały z Hebe. Albo i nie używam. Nie używam.